Cześć wszystkim, witamy w sobotnie popołudnie.
Cześć wszystkim.
Dzisiaj spontaniczny wypad gdzieżby indziej, jak na ściankę wspinaczkową. Idziemy się trochę poruszać po obiedzie, co po niektórzy po pracy, co po niektórzy po dużym obiedzie, więc postanowiliśmy, że jednak wyjdziemy się trochę poruszać, bo nie będziemy spędzać kolejnego jakby dnia na sofie patrząc w telewizor.
Czas palić trochę kalorii.
Także dla nas najlepszym i najszybszym rozwiązaniem jest wybrać się na ściankę, co Wam też polecamy, zamiast zamulać gdzieś w domu lub w mieszkaniu, pójść na spacer lub tak jak my, pójść się powspinać. Także do zobaczenia za chwilę w klubie. Cześć! My już dotarliśmy na miejsce,
Idziemy do klubu, jest niewiarygodnie gorąco.
także z tego wspinania może wyjść niewiele.
Ale jeżeli będzie tam za gorąco, to jedziemy w takim razie na spacer. Jest gdzie tutaj pójść i jest pięknie i wtedy Wam też pokażemy.
A jak nie, no to wiadomo. Do środka, przebieramy się, rozgrzewka i próbujemy coś podziałać. Także co? Do zobaczenia w środku. Cześć! Nie ten ruch nodze, który jest niekomfortowy.
To idę powtórzyć.
Także dasz radę. To jest balder, na którym trzeba się wspinać po niczym. Zresztą zaraz tam wezmę kamerę i pokażę, że nie ma się na nim czego trzymać.
Nie ma. Te tam chwyty na górze nie ma się czego trzymać.
Marta będzie próbowała kolejny czerwony balder.
Którego na pewno nie zrobię. Jest...
Zawsze go możesz traktować jak projekt i spróbować go zrobić następnym razem.
Mogę. Już jeden ruch nowy dzisiaj zrobiłam na nim, który był niemożliwy, więc nigdy nie mów nigdy.
Marcie się nie udało, więc ja spróbuję, pokażę jej ruchy. Może za 40 razem jej się uda. Ma blokadę w takich miejscach, więc niech walczy.
Tym bardziej, że właśnie bardzo ładnie glebłam.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall.
Zdarza się, nawet najlepszym. No nie jest to trudny boulder, więc myślę, że spokojnie powinnaś sobie z nim dać radę. Jest fajny, przyjemny do wspinania, bez żadnych jakichś wybuchowych emocji. Po prostu skup się i go zrób. No to próbuj swojego szczęścia.
Próbuję.
Brawo!
No to tak jak myślałam, że top musi się odbyć z piętą, bo inaczej nie ma tam nic na nogę. Ale poza tym chyba w miarę mi to poszło. Gorzej było z zejściem niż wejściem.
Wyglądało spoko. To <laughs> teraz ja spróbuję.
Radek ma więcej siły, więc on to troszeczkę inaczej robi pewnie. Zgasło.
Brawo. Spróbujmy jakiś przewieszony czerwony. Może się uda. To jest z tych takich fajniejszych. Polecam. No to 3, 2, 1, 0 start. No zobaczymy, jak Marcie pójdzie. Jest akurat ten czerwony balder do łatwych nie należy. Brawo. Jeszcze druga ręka. Brawo.
Bardzo ładnie.
Udało się tym razem. Czyżbyśmy robili jakąś... To jest fioletowy kolor. <laughs> Serię fioletową?
Serię fioletową.
Czy trzy z rzędu, tak?
No bardzo ładnie. Jak było?
To który następny? No było tak fizycznie dość.
A ten próbowałeś tam?
Tak, to idę.
Łatwizna.
Pamiętamy, że z takich miejsc najlepiej jest schodzić. Bo ja skoczyłem dosłownie już 3 razy i już czuję, że kolana bardzo tego nie chcą. Także jak możemy, to schodzimy, nie skaczemy. Maty niby są miękkie, ale to po jakimś czasie wspinaczkowym dorobku niestety kończy się często kontuzjami na kolanach i to takimi dość nieprzyjemnymi.
No już takimi raczej na życie.
No, ciężko się potem tego pozbyć. Także pamiętamy, jak możemy, to schodzimy, nie skaczemy. No i to w zasadzie tyle. Ja swoją serię 3 fioletowych z rzędu zrobiłem, więc teraz kolej na Martę, żeby się...
Idę próbować, ale chyba już troszeczkę mam dość. Mam nadzieję, że moje palce to jeszcze wytrzymają mój ciężar ciała. Idę po którymś parapet.
Marta będzie próbowała kolejny czerwony. Wygląda tak. Trochę małych chwytów.
Nie rozumiem tylko, dlaczego jest tamten. Teoretycznie, żeby się jak podchwyt przytrzymać?
No całkiem możliwe, żeby zmienić ręce i wtedy sięgać do topa. No.
No nie, nie wiem.
Trzeba tam być w tej pozycji, żeby mniej więcej zrozumieć ten ruch. Good luck.
Chyba nie tym razem. Co poszło nie tak?
No, jestem za cienka. Po prostu się boję, tam te chwyty są bardzo słabe.
Będzie próba kolejnego fioletowego. Wygląda spoko. Nie ma się czego trzymać. Także magnezjuję i idę.
Wszystkie takie chwyty, których się nie da trzymać. Po prostu trzeba mieć macki jak. <laughs> Okej. No i brawo. Ten był chyba z tych trudniejszych.
Się udało. No taki mega siłowy według mnie. Bardzo się nie ma na nim czego trzymać.
No to tym bardziej.
Dzieje się, dzieje. To idziemy kolejny. Przynajmniej ja idę kolejny fioletowy. Marta filmuje.
Filmuję.
Obawiam się, że tutaj jest dużo jakichś takich dziwnych ewolucji.
A się nie obawiaj, zawsze się obawiasz i zawsze wychodzisz. Brawo. Mówiłam, że nie ma się czego obawiać.
No to kolejny.
Jesteś silniejszy niż ci się wydaje.
Dziś nie jestem silny. Jestem po ogromnym śniadaniu przed wielkim obiadem.
W sumie to jedliśmy obiad na śniadanie.
No właśnie.
<laughs>
Czasem tak bywa. To hej. Marta będzie próbowała bardzo przewieszony czerwony tutaj w dachu w garażu.
Jest moc.
Teraz zobaczymy, jak duża. Pokaż, co potrafisz.
Nice, super. Cześć znowu.
No, powspinaliśmy się niecałą godzinę. Jest tak gorąco, że już mamy wylew. Także jedziemy się wietrzyć, idziemy na spacer, zażyć trochę słońca, ale tutaj się nie da wytrzymać.
Zdecydowanie tak. Popołudniowe słońce na pewno dużo lepiej nam zrobi niż ten ukrop tutaj panujący w klubie, bo generalnie nie działa nawet magnezja, także nie da się wspinać.
Zresztą jest pusto, jest zaledwie kilka osób.
Chcieliśmy trochę popróbować trudniej, gdyż jest kilka fajnych dróg takich, które chcieliśmy popróbować, no ale niestety w takiej
Ani energii, ani spoconymi palcami się nie da.
temperaturze to jest niemożliwe. Także jak coś ciekawego się wydarzy, na pewno Wam to nagramy i pokażemy w którymś z odcinków. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć.